Powstań jak z popiołu Feniks, bo jeśli dłonią sięgasz dna, musisz to zmienić.
Witam. Dziś obejrzymy nowy serial paradokumentalny, o który bardzo prosiliście. Pewnie dlatego, że zdradzi on nam, w jaki sposób wejść w dorosłe życie. Zapraszam na pięćset plus, dziewiętnaście plus.
Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie dziewiętnaście plus.
Nadszedł najbardziej oczekiwany dzień każdego maturzysty. Wreszcie koniec szkoły, młodzież zaczyna dorosłe życie.
Jak poradzimy sobie w życiu? Czy ta szkoła przetrwa bez nas?
Nie wiadomo.
Ojeju.
Nie wierzę.
Co ty nie wierzysz? Religia zawsze średnią podnosi.
Kto ma się dostać do tej szkoły aktorskiej, jak nie ty?
Prawda? Szkoła aktorska, błyskotliwy debiut, kilka skandali, a potem Hollywood!
Tego się nie wymawia Hollywood, tylko McDonald's.
No, z naszej ekipy jak ktoś ma być sławny, to na pewno będziesz to ty.
No co dziewczyny, fajeczka na szkolnym boisku?
Ty lepiej powiedz, czym ci dzisiaj mama kanapkę zrobiła, panie dorosły.
Stary, nie chcę. Od jutra trening i mówiłem ci za dwa miesiące maraton.
Ludzie, to chociaż się napijmy.
Papa Smerf dzwonił, masz mu oddać piersiówkę.
To tak samo jak Rafał. Porodówka, pieluchy, a potem przecieranie zupek, nie?
Ale ta dzisiejsza młodzież różnorodna. Jeden ma dziecko w drodze, drugi wali wódę na korytarzu szkolnym.
Stary, u ciebie co? No, alkohol?
Jakaś laska nazywa się Lucy.
Y, Lucy, Ala!
Podczas zdjęcia zamiast ser mówią seks. Trochę się przez te kilkanaście lat pozmieniało. Tu nie będzie żartu, to jest po prostu takie nostalgiczne przemyślenie.
Melania nadal marzy o Hollywood, ale najpierw musi zarobić na bilet.
Zmieniłam trochę fryzurę, fajna, co nie? Anyway.
Co to za wieśniackie wstawki po angielsku? Bitch, please!
Anyway. No nie przyjęli mnie na aktorstwo. Trochę się załamałam, ale teraz myślę, że może to i dobrze. Na pewno się nie poddam. Zarobię na bilet do Hollywood i pokażę wszystkim, jak się robi karierę.
To po co ci Hollywood? To ty Marty Linkiewicz nie znasz?
Niech cały świat nas zobaczy!
Melania, co ty robisz w moim gabinecie?
Dojebywuję fame, pani prezes.
Dziewczyno, proszę cię, wracaj do pracy.
E, tak, tylko że ja chciałam zapytać, czy ja mogłabym dzisiaj wcześniej wyjść. Mam chorą babcię w szpitalu.
Klasyczny numer. Mi na studiach dziadek umierał średnio cztery razy w miesiącu.
Lena właśnie wróciła z Londynu. Chce zostać lekarzem i zaczyna studia medyczne.
Powiem szczerze, że nie do końca rozumiem stosowanie emotikon przez dzisiejszą młodzież. Zobaczcie, wróciłam. Jakaś kawa. Dzisiaj.
Jest zachwycona, że wreszcie nikt nie będzie jej kontrolował i od razu chce wynająć pokój mamy.
Nie musisz podejmować decyzji teraz, no...
Powiem ci tak, no ja chcę Kasi zrobić niespodziankę.
To ją znienacka huknij z dyni.
Nie wiem, skąd mi się to bierze w głowie.
To wiesz, no to ważna sprawa. To chyba dobrze, żeby Kaśka wiedziała, gdzie będzie mieszkać.
Wy, dziewczyny, bierzecie życie zbyt na poważnie.
To ty chyba nie wiesz, w jakich sytuacjach ona iks de uje, ziomek.
Wariat jesteś, ale nie ma problemu.
Tylko jest y, problem z kasą. U nas jest ciężko, dziecko pożera pieniądze.
To może nie trzymajcie pieniędzy w kubkach, nie kapkach?
Niestety, mamo, twój pokój został wynajęty, nie masz gdzie mieszkać. No co?
No ja mam jedynie nadzieję, że dziecko nie będzie płakać w nocy.
Wszystko zależy od jakości knebla i długości przerw między gwałtami.
Mama Leny wolałaby, żeby jej córka znalazła sobie mniej szaloną i bardziej odpowiedzialną przyjaciółkę.
Urwałam się z pracy.
Jak ty chcesz zrobić karierę w Hollywood, to ty się urwałaś nie z pracy, tylko z choinki.
O, dostałam es em es a. Od Kamila.
A Kamil to o znaku zapytania też nie słyszał? No chyba że miał na myśli, słuchaj, robimy grilla, jak ci się poszczęści, to może z kimś wpadniesz. Wtedy kropka jest chyba zasadna.
Nawet nie wiesz o Joli i Irku.
Jola.
Jola i Irek, tak.
No tam podobno jakiś jest między nimi.
No.
Ci od nas ze szkoły.
Nie, ci z budowy. No skąd macie ich wszyscy razem znać, jak nie ze szkoły? Tracę cierpliwość do tej młodzieży.
Słuchajcie, wszystko woda jest, i zapita jest. Ja piszę do Ali. Jola, ty załatw jakieś laski jeszcze.
Zadzwoń do doktora House'a, on na pewno z jedną przyjdzie.
No tak, i jeszcze mieliśmy nieszczelną instalację gazową. Ponoć cudem nie wylecieliśmy w powietrze. Ale teraz wszystko w porządku.
Yo, mother... Czy jak wy to tam raperzy mówicie?
Tego, co ugryzło?
Slim Shady.
Dobra, lepiej zbierajmy się do Kamila. Może będą jakieś fajne dziewczyny.
Dobra, weźmy jakiś chleb, browary czy coś.
Co? Jaki chleb? Przecież on ma bogatych starych, po co to bierzesz?
A ty słyszałeś o czymś takim jak kultura osobista?
Tak, ale jest niepraktykujący. Poza tym, kto przynosi na imprezę chleb? No siema, siema, fajnie, że wpadłeś, będzie dobre melo. A przyniosłem coś. O stary, mamy piwo, wódę, L S D, amfetaminę, kwas, grzyby, ale teraz to żeś przegiął. Chłopaki! Janek przyniósł chleb!
Powinnaś korzystać z mojego doświadczenia, prawda?
Ale mamo, to były inne czasy, to było poza tym dwadzieścia lat temu.
No i widzisz, właśnie o tym mówię, nie wolno przegrzewać dziecka.
Oczywiście, że nie można przegrzewać dziecka, bo można penisa poparzyć.
Cześć, Kamil!
Ala jest pozytywnie zakręcona i wszyscy ją lubią. Marzy, żeby tańczyć.
Niech przedawkuje leki na Alzheimera.
Jej, no cześć, cześć! Cześć! Co się stało? Zniknąłeś? Nawet na fejsie cię nie ma.
Jak to nie ma go na fejsie? Czy on kompletnie zwariował?
Magda Staszak, odbijaczka cudzych facetów.
Co, co jest?
No tak, jasne, ale przecież...
Przepraszam.
Oskar na ostatniej prostej jedzie do mety!
Nie do mety, tylko po metę. Ta dzisiejsza młodzież w ogóle nie szanuje języka. Po metę.
Równiutkie dwadzieścia tysięcy, mogę otwierać moją szkołę tańca.
Nie gadaj, no i co?
No wiesz, jak ja powiem, że coś będzie, to to ma być.
A ja mówię, że chcę u ciebie pracować.
Żartujesz?
Nie, gdyby żartowała, to by mu wysłała es em es a o treści: wróciłam. Jakaś kawa.
Dzisiaj. A potem tu już ciężka beka.
Hej chłopaki, e, widzieliście może gdzieś Irka?
Albo Magdę?
E, nie.
Chyba mieli jakiś wypadek.
Co?
Nie słuchaj go.
No jak Pablo, przecież poszli do kibla na dół razem.
Ja po prostu nie wierzę. Nie wierzę w to.
Religia podnosi średnią!
Ty świnio! Ty zasrana świnio! Ty tyraniu!
Co? Co? Ej!
Ej! Jakie ej?
Ej, jak widzisz, nie jestem gej, kombinuj.
Wypieprzaj stąd, szmato, rozumiesz?
Fajny ten twój Iruś.
Rozmawialiśmy.
Magda, niezły tekst, Magda!
To już koniec naszej niezwykłej przygody w świecie dorosłych. Cokolwiek to znaczy. Dzięki temu odcinkowi wiemy, że Hollywood czyta się McDonald's.
Powstań jak z popiołu Feniks.
No, ogłoszenia profila! Przypominam, że moją najnowszą książkę z dedykacją oraz autografem można zamówić pod mailem niekrytykrytyk małpa gmail kropka com. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę oraz subskrybować mój kanał, jeżeli film Wam się podoba. Zapraszam również na mój oficjalny fanpage na Facebooku, gdzie możecie zgłaszać swoje propozycje kolejnych odcinków. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!